Cześć, mam na imię Maria, jestem Białorusinką i mieszkam w Polsce czwarty rok z rodziną. Na tym kanale Polska oczami Białorusinki, jak wynika z nazwy kanału, opowiadam o własnych wrażeniach z życia w Polsce, a także o Białorusi i o Białorusinach. Niedawno dostałam od jednego z widzów aż 8 pytań i pomyślałam, dlaczego nie spróbować dać odpowiedzi na te wszystkie pytania w formacie wideo. Te pytania są naprawdę niełatwe i zasługują na uwagę. Zapraszam do obejrzenia. Czy prawda jest, że zgodnie z prawem białoruskim kandydaci na stanowisko prezydenta mają obowiązek prawny zamieścić swój program wyborczy w gazecie? To nieprawda. Zgodnie z prawem białoruskim każdy kandydat ma prawo do wystąpień publicznych w radiu, telewizji, do publikowania swojego programu wyborczego w prasie, w gazecie, ale wymogu prawnego obowiązującego do publikowania w prasie nie ma. Na Białorusi wszyscy kandydaci są równi, jednak jeden jest równiejszy. W praktyce opozycyjni kandydaci napotykają się na różne bariery, które odwrotnie przeszkadzają przedstawić swój program wyborczy w prasie i w mediach państwowych. Wszyscy przeciwnicy Łukaszenki po 20 roku albo siedzą w więzieniu, albo wyemigrowali, no, albo są na wolności, jednak mają wyroki skazujące, co nie pozwala im ponownie wziąć udział w wyborach. Wszelkie próby działalności politycznej opozycyjnej na Białorusi są tłumione już piąty rok. Aresztuje się aktywistów, aresztuje się różnych obserwatorów i zbieraczy podpisów do tej pory, więc takie podejście po prostu nie zostawia obywatelom kraju przedstawić jakiegoś alternatywnego kandydata. Powiem więcej, czytałam, że na Białorusi w tym roku, już wiecie, są kolejne wybory. Obywatele dostali na swoje skrzynki pocztowe w miejscu zamieszkania wiadomości, zaproszenie do udziału w wyborach. A następnego dnia wszystkie zaproszenia zostały wyrzucone do koszy. Są takie Rozdarte, pogniecone i to chyba jedyny sposób pokazać swój stosunek do tego spektaklu wyborczego. Czy posiadasz wiedzę na temat Białorusinów będących w opozycji i mieszkających w Polsce na temat ich programów wyborczych? Nie do końca jest jasne, co pan miał na myśli. Białorusini, którzy wyemigrowali i mają związek z opozycją, w ogóle nie mogą brać udziału w wyborach, uczestniczyć w głosowaniu w legalny sposób. Jeśli chodzi o opozycję, która jest przedstawiona tu w Polsce, z całym szacunkiem, ale ja nie śledzę i nie obserwuję żadnych osób, polityków, ja tym się nie interesuję. Czasami coś tam w wiadomościach czytam, żeby być chociaż trochę na bieżąco. W pierwszym roku emigracji, powiem szczerze, staraliśmy się aktywnie śledzić wiadomości, działalność tej opozycji i było wiele nadziei, jednak oczekiwania nie zostały spełnione i dlatego nie. To chyba wszystko, co chciałam powiedzieć i co mogę powiedzieć. Czy zabronione jest na Białorusi założenie partii politycznej i agitowanie swojego programu politycznego? Zakładając oczywiście, że nie są to partie na przykład genderowe lub promujące ruch LGBT, które na Białorusi są prawnie zakazane. Na Białorusi formalnie nie jest zabronione zakładanie partii politycznych i prawo białoruskie pozwala na ich rejestrację. Jednak w praktyce ten proces rejestracji jest na tyle skomplikowany i trudny, że każda próba założenia takiej partii opozycyjnej kończy się odmową ze strony władz. Aby zarejestrować nową partię polityczną, trzeba spełnić wielu wymogów formalnych, takich jak przedstawić pełną liczbę założycieli, przedstawić niezbędne dokumenty. Jednak Ministerstwo Sprawiedliwości regularnie odrzuca takie wnioski, znajdując różne preteksty, na przykład błędy formalne. I od 1994 roku na Białorusi nie zarejestrowano żadnej nowej opozycyjnej partii. Powiem więcej, po 20 roku na Białorusi zlikwidowano wszystkie opozycyjne partie i teraz istnieje tylko 4 partie. 3 wcześniej istniejące partie: Prawo, Sprawiedliwość, Komunistyczna, Liberalno-Demokratyczna i jedna nowa zarejestrowana, też prorządowa, lojalna wobec Łukaszenki, nazywa się Biała Ruś, nawet nie Białoruś, nie Białoruś, a Biała Ruś. Czy można na Białorusi prowadzić działalność gospodarczą? Tak, na Białorusi można prowadzić działalność gospodarczą, jednak jest ona ściśle regulowana i kontrolowana przez państwo. Prawo białoruskie pozwala rejestrować, zakładać nowe firmy, jednak prowadzenie biznesu na Białorusi wiąże się z wieloma ograniczeniami i trudnościami. Osoby fizycznie mogą na Białorusi działać jako indywidualni przedsiębiorcy, a także zakładać spółki prawa handlowego, tak jak w Polsce spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Proces rejestracji jest relatywnie prosty, no ale jak już możecie się domyśleć, że tak faktycznie nie jest prosty. Państwo białoruskie mocno ingeruje się w gospodarkę i władze mogą w dowolnej chwili przeprowadzać różne inspekcje i wykorzystywać to jako narzędzie do presji ekonomicznego lub politycznego nacisku. Państwo posiada kontrolę nad kluczowymi sektorami gospodarki i prywatna działalność w takich sektorach jest po prostu zabroniona. Cały sektor i dystrybucja energii elektrycznej oraz gazu jest kontrolowany przez państwo. Firmy prywatne nie mają dostępu do tej branży jako niezależni gracze. Przemysł taki jak produkcja maszyn, przemysł chemiczny czy przemysł naftowy jest zdominowany przez przedsiębiorstwa państwowe. Kolej i lotnictwo są w całości kontrolowane przez państwo. Firmy prywatne nie mają możliwości konkurowania w tych sektorach. Duża część ziemi rolnej pozostaje własnością państwa, a gospodarstwa rolne są często zarządzane w formie kołchozów lub państwowych przedsiębiorstw rolnych. Prywatne gospodarstwa istnieją, ale ich rozwój jest ograniczony, a państwo narzuca ceny skupu produktów rolnych. System podatkowy na Białorusi jest dość skomplikowany i jest podobny do polskiego. Specjalnie dla Was przygotowałam taką tabelkę. To informacje o głównych stawkach podatkowych. Nie będę długo opowiadać, możecie na spokojnie porównać, robiąc na przykład screenshot. I ważna informacja, na Białorusi nie ma bezpośrednich ulg podatkowych dla młodych pracowników jak w Polsce. Standardowa stawka podatku wynosi 13%, niezależnie od wieku pracownika, a ta dystrybucja absolwentów po ukończeniu studiów w rzeczywistości wygląda jak zmuszenie do pracy w dowolnym mieście, a raczej na wsi, gdzie będzie wygodnie państwu, ale niewygodnie pracownikowi. I dodam także, że przedsiębiorcy, którzy mają związek z opozycją, Krytycznie nastawieni wobec władzy mogą napotkać na problemy takie jak konfiskata majątku, anulowanie licencji i aresztowanie. Popularnymi sektorami dla małych i średnich przedsiębiorstw są handel, usługi oraz technologie IT. W sektorze IT Białoruś stworzyła specjalny park wysokich technologii, oferujący korzystne warunki podatkowe dla firm IT, jednak po wydarzeniach politycznych w 2020 roku wiele firm przeniosło się do innych krajów, w tym do Polski i Litwy. Czy posiadasz wiedzę na temat, ile więźniów politycznych obecnie znajduje się w więzieniach? No, w Polsce to pewnie z kilkaset tysięcy osób, które siedzą za wpisy. Przeanalizowawszy informacje, które są dostępne w internecie, mogę powiedzieć, że pan się myli. W Polsce nie ma tylu więźniów, a natomiast Białoruś zajmuje pierwsze miejsce w Europie pod względem liczby więźniów na 100 tysięcy mieszkańców. W Republice Białorusi liczba ta wynosi 345 więźniów na 100 tysięcy mieszkańców. Oto sytuacja wśród naszych sąsiadów. Rosja 329, Polska 188, Litwa 139, Łotwa 130, Ukraina 129. W ogólnym rozrachunku na czele listy znajdują się Stany Zjednoczone z wynikiem 664. Ale jeśli chodzi o liczbę więźniów politycznych na Białorusi, to taką informację można zawsze znaleźć na tej stronie internetowej, która się nazywa Wiosna, Wiosna i oto liczba. Za co działacz opozycji może trafić do więzienia na Białorusi? Ho, władze Białorusi mają szeroką gamę metod prawnych i pozaprawnych, aby uciszać opozycję. Faktycznie każdy działacz opozycji lub człowiek, który jest krytyczny wobec władzy, może trafić do więzienia niemal za każde działanie, które władze uznają za zagrożenie dla reżimu. Zarzuty często są bezpodstawne i są oparte na dowolnych interpretacjach prawa, a sąd i Ministerstwo Sprawiedliwości pomaga reżimu i jest pod mocnym wpływem władz. Na przykład działacze opozycji często są oskarżani za organizowanie nielegalnych zgromadzeń i za to można dostać następujące kary: albo areszt administracyjny do 15 dni, albo grzywna, albo Karę więzienia, nie wiem w jakim okresie. Publikowanie w mediach społecznościowych krytycznych postów, jakichś informacji, to na Białorusi nazywa się jak podżeganie do nienawiści. Też można zostać ukaranym za to. Posiadanie jakichś materiałów albo książek, rozpowszechnianie ulotek, posiadanie w domu biało-czerwono-białej flagi, to jest rozpowszechnianie ekstremistycznej informacji na Białorusi. Tak to wygląda. Krytyka w mediach społecznościowych prezydenta, urzędników wobec władzy to się nazywa jak rozpowszechnianie fałszywych informacji. Często władze oskarżają działaczy opozycji o naruszenie podatkowe i to jest pretekstem dla aresztowania albo konfiskaty majątku. Też można zostać aresztowanym na Białorusi za chuligaństwo. To tak się nazywa wyjście na ulicę i udział w protestach. No i na końcu pomoc więźniom politycznym, ich rodzinom w dowolny sposób, albo moralny, albo finansowy. To nazywa się działalność przeciwko państwu i też można zostać za to oskarżonym. Jakie są kary i mandaty na Białorusi, ich wysokość na przykład za przekroczenie prędkości 30 km na godzinę, przejście przez ulicę w niedozwolonym miejscu lub na przykład za wyrzucenie śmieci do lasu. Kary na Białorusi za takie naruszenie są dość surowe i mogą obejmować na przykład za przekroczenie tej prędkości, co pan pyta, może być mandat w wysokości od 1 do 10 jednostek bazowych. Albo kierowca może dostać punkty karne, które są rejestrowane w systemie. No albo może stracić na jakiś czas prawo jazdy. Za przekroczenie jezdni w niedozwolonym miejscu kara może być do 3 jednostek bazowych, a za wyrzucenie śmieci do lasu mandat może wynosić od 5 do 50 jednostek bazowych w zależności od rodzaju śmieci i ilości tego śmieci i oczywiście przestępca musi to wszystko posprzątać. Czy posiadasz wiedzę na temat zapisów umowy o readmisji pomiędzy Polską i Republiką Białorusi? Readmisja to porozumienie między dwoma krajami lub organizacjami, które określają, jak przekazywać osoby, które znajdują się na ich terytorium nielegalnie, nie mając karty pobytu, wizy, ważnych dokumentów. I takiej umowy bezpośredniej pomiędzy Polską i Białorusią Nie istnieje. Taka umowa była zawarta między Białorusią a Unią Europejską w 2020 roku. Jednak w 2021 roku po wprowadzeniu sankcji przez Unię Europejską wobec Białorusi Łukaszenko zawiesił tę umowę. To oznacza, że Białoruś przestała przyjmować osoby, które Polska na przykład chce z powrotem wysłać do Białorusi i takie osoby pozostają w UE. Takie są moje odpowiedzi na pytania. Bardzo dziękuję za obejrzenie. Mam nadzieję, że ten filmik był dla Was przydatny, interesujący. Będę wdzięczna za wsparcie mojego kanału, za polubienie, subskrypcję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.